Siema, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka na moim kanale. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać.
I cyk, dostałem nagrodę menadżera roku w PKO Ekstraklasie GG. Borussia Dortmund chce od nas kupić Lewisa Fergusona, Szkota, który jest trzonem naszej pomocy. Oferują 150 milionów, prawie my możemy zabrać 220, dlatego zrobię negocjuj tak, nie sprzedawać poniżej 180. Niech sobie nie myślą, do boju. I cyk, runda rewanżowa. Pierwszy meczyk. Tak możemy zrobić, no to do boju jedziemy z nim, panowie, mam nadzieję. Ożeż, kurde, tylko remis. Zawiodłem się na was. Mojego drugiego bramkarza chcę Wolverhampton. Myślę, że 30, prawie 32 miliony za ziomka, który ma 25 lat, kończy mu się kontrakt w przyszłym roku. A bramkarze nie są aż tak bardzo rozchwytywani, jest ok. Fergusona no, odrzuciłem, no bo to jest mój trzon. Kosem bardzo nie chciała dać, więc to trudno. Barlow za 8 milionów wypadł z tego klubu w końcu. Chyba 2 lata go chciałem sprzedać i w końcu ktoś przyszedł po niego. Paweł Zając, overall nie wiadomo jaki, ale duży. Wartość 4 miliony, od razu podpisuję. I pyk, Cracovia, kolejny rywal. Rezerwy number one. No bo Szysz tu jest. Dobra, to zróbcie sobie szybką symulację. Mam nadzieję na zwycięstwo. Trudny mecz. Ciężki mecz, ale wygrana 3-2. Szysz dwie bramki, Jones jedna. Rozpoczyna się faza Pucharu Kraju, czyli Pucharu Polski. I pyk, Barcelona wjeżdża z ofertą 177 milionów za Lewisa Fergusona. Myślę, że możemy dać zleć negocjacje. Zacznij od 220, powiedzmy 200 milionów i nie sprzedawaj poniżej 185. 100 dla Barcelony, nie? Albo 180, no, żeby było równe. Do boju. Zapłaca może przejść, nie zapłaci, to trudno. I pyk! Pierwsza runda Pucharu Polski. Przeciwnikiem Raków Częstochowa. Rezerwy do boju. Mam nadzieję, że ich pykniecie. Pyknięci 4-1. Bramki kto strzelił? Nowakowski jedną, Ferguson jedną. Dublet Jonesa, który miał w tym meczu opaskę kapitańską. Barca zaakceptowała ofertę 182 milionów 800 tysięcy za Lewisa Fergusona.
Powodzenia, Luis, w nowym klubie. Byłeś bardzo dobrym zawodnikiem, wspomogłeś nas w wygraniu wielokrotnie Ligi Polskiej, Pucharu Polski, w zdobyciu wielu pucharów międzynarodowych, w tym Ligi Mistrzów. Powodzenia. I cyk. Ferguson z Piasta, czyli od nas, przeszedł do Barcelony za prawie 183 miliony. Jest to najgłośniejszy transfer tego okienka. I mój osobisty prawdopodobnie rekord transferowy zawodnika, jakiego sprzedałem. Ogólnie zarobiliśmy prawie 223 miliony. Mój klub. Zobaczmy sobie. Ten wypożyczenie, ten sprzedany. Bo po co mi 10 bramkarzy w klubie? Wypożyczonko, wypożyczonko. Antonatos sprzedany. Wessel sprzedany do Wolfsków. Barlow do Bristol City. Ferguson do Barcelony. I Olkowski wypożyczonko do SKN ST Polten. Nie wiem gdzie, ale wypożyczony. Niech się ogrywa. Kolejny mecz w walce o Mistrzostwo Polski. Śląsk Wrocław naszym rywalem. Naprzód rezerwy number 2. Kurde, kolejny remis, nie wierzę w nich. W lidze w poprzednim meczu nie poszło nam zbyt dobrze, bo tylko remis. Teraz rewanż, można powiedzieć, w Pucharze Polski. Wygraliśmy 3-1 w końcu. Acevedo, Buksa i Jones strzelcami bramek. Kolejny mecz. Rywal Wisła Kraków. Rezerwy. Do boju rezerwy. Bum, bum, bum. Dwie bramki Szysza, dwie bramki Jonesa. Ocenki dwie dziesiątki. Ładnie. 1/8 finału Ligi Mistrzów. Do boju. O kurde, nie ma kondycji brak. Dobra, nie było kondycji zbytnio dużo, ale nadal. Kurde, myśmy stracili bramkę w 9, odpowiedział Jones w 13. I Nowakowski. Ty, Nowakowski jest mój przecież obrońca, ty, co jest? Odpowiedział w 69 i ustawił wynik meczu na 2-1. Jest to jakiś dobry prognostyk przed rewanżem. Co tu się stało? Wisła Płock chyba z 15 miejsca w poprzedniej rundzie pierdykła na 6. miejsce, ty. I mają drugiego najlepszego strzelca, Zanana Barosa, ty. To u mnie Jones jest, kurde, czwarty z 9, no co jest, ty. Ale u mnie dużo więcej ludzi strzela bramki po prostu, dlatego. Teraz się trochę cykam, czy wysłać na ich rezerwy, czy nie, no ale kurde. Ty, a ten Chris, co tu robi ten ziomek, który jest na prawej pomocy?
Ja nie mam SPO, kuźwa. Dobra. Znaczy SP, SPO nie mam. Bo przecież tego sprzedałem do Barcelony. W ogóle fajnie, że sobie poszedł ziomek. Bardzo daje mu możliwości w Hiszpanii. Ale cholercie, teraz jestem troszkę w tyłku, bo ja mam tylko raz, dwa. Tych mam na sprzedaż tych czterech. Tu mam 70, które się będą jeszcze robić do 80 paru. Ale nie mam żadnego, kurde. Ziomek, a ty czemu ty? Aha, bo dobra, bo w obronie tak gramy. Aha, dobra. Ten się rozwija na obronie. I, a nie, dobra. Ziomek, Wójcik, sorry, nie? Ale Hiki potrzebuje mieć lepsze te. Gwardiel, sorry, Czajkowski wbija, bo jest niezadowolony. Dawaj, Szysz. Ty se zostań, ty se wejdziesz za niego. Kosy, ty se wejdziesz za Buksa. Halo, Kosy, nie Markiewicz. <clears throat> Dziękuję bardzo. Do boju, do boju, do boju. O kurde, straciliśmy bramkę. Szysz, Czajkowski, Jones. Ładnie, do przodu. Czajkowski, kolejna bramka. 25. kolejka spotkań z Podbeskidziem tym razem. Zagramy naszymi rezerwami super. I wygrywamy 2-0. Nowakowski. Szysz, strzelcami bramek. Dziewiąteczka, osiemeczka. Ładnie. Do boju, Raków na wyjeździe. Rezerwy, rezerwy. O, czy ten nie może zagrać ani ci. Chyba tak trzeba zagrać, chociaż nie, bo ci też, no kurde. Zaś tych rezerw nie mam, ja pierdziu. O ja pierdziu, prawie, prawie zremisowaliśmy z nim. No co jest, panowie, no panowie. Nowicki, Jones czy Kaczmarek. Fajny, trudno było, trudno było. Bum, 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 bum. Rewanż z Interem w Mediolanie jesteśmy, o kur... Zobaczmy tą zmianę, kogo nam tu... No chyba was popierdzieliło, że na Inter ziomek 77 wbija, jak tu jest ziomek 87. Ogólnie teraz środek pomocy leży i kwiczy. Kurde. Skrzydełka bardzo mocne. Jakbyśmy go tutaj wrzucili. A, dlatego chciałem go dać. No właśnie, kurde. Tutaj dobrze, no to lewa obrona to jest Hiki, jest nadal najlepszy. Wójcik 80 ma, to jest jeden z takich tych. Środek obrony raczej za obroniony. A, bo Jones jeszcze nie gra, dlatego ten lubi dobra. To są czerwoną kartkę, no co za typnie. Do boju, panowie, wierzę w was. Nowakowski, 14 minuta, to jest nasz obrońca przecież.
On zajebisty obrońca do strzelania bramek, tyle mogę powiedzieć o tym zawodniku. Walka z Lechią Gdańsk, która jest obecnie na trzecim miejscu w tabeli. Damy naszym podstawowym zawodnikom zagrać i kurde, oni wygrali tylko 3-2. Ty, no co jest? A ten Christo co tam pierdziela? Pyk, meczyk z Wartą Poznań. Pod koniec sezonu jesteśmy już, grają nasze rezerwy. Bo zaraz będziemy w Lidze Mistrzów, więc musimy oszczędzać pierwszy zespół tylko 2-1. Oj, oj, oj. Przedostatnia kolejka spotkań w Ekstraklasie. Jagiellonia naszym rywalem. Straciliśmy dwie bramki, ale strzeliliśmy aż 4. Kaczmarek, Gvardiol, Jones. Strzelcami dla nas, dla rywali Bida i Wojtkowski. Przed nami ćwierćfinał Ligi Mistrzów z Bayernem Monachium. Wierzę w was, panowie, wygra. O, wygrana 1-0. Kaczmarek, no poro. Ty, jak on ma overall chyba najniższy z całego zespołu, nie? Aż strzelił bramkę. Dobrze. Przed nami ostatnia kolejka PKO Ekstraklasy. Zapewniliśmy sobie już Mistrzostwo Polski dawno temu. Teraz tylko formalność, ostatni mecz z Górnikiem. Rezerwy niech sobie zagrają. Wygraliśmy 2-1. Przypieczętowaliśmy Mistrzostwo Polski. A teraz czas na rewanż w ćwierćfinale z Monachium. Przed nami rewanż Piast, Bayern Monachium. Szybka symulacja. Remis. Jones uratował. Przechodzimy dalej. Półfinał Pucharu Polski z Wartą Poznań. Rezerwy zagrają. Wygrywają 2-0. Przed nami półfinał Ligi Mistrzów z Olimpii. Orzesz kurde. Kto jest kontuzjowany? Kto tu wypadł? Ziomek, jeszcze gorszy ziomek niż wcześniej. Nie? Jano, Markiewicz, dawaj, to nie możemy się tak bawić. Ty kurde, kim ty gościu jesteś, że ty... Czemu taki ziomek 70, 68 wpierdziela zamiast tego przykładowo? Dobra, Nowicki, chodź za Gvardiola. Albo za tego chodź. Ten fajnie, że się rozwinął już na 8-2. Ale dostał czerwoną. Wy nas przecież ten musi zadebiutować w końcu, ty, przecież go sprowadziłem, nie? Jako wolny zawodnik ziomek do mnie przyszedł, trzeba dać mu szansę. Buksa, sorry, ale... Chodź ty.
Do boju, ty, ale debiut kurde w Lidze Mistrzów. Pa, Szysz dwie bramki strzelił. A Markiewicz nie strzelił karnego, ty no skubańcu, ty. Markiewicz, ty chyba w przyszłym meczu siadasz na ławce, nie? Finał Pucharu Polski z Górnikiem. Przed nami finał Pucharu Polski. Zagra taki zespół. Czajkowski bronił w Pucharze Polski, niech go też podnie. Jones strzelił hat-tricka, no co za człowiek. Rewanż z Olympique Lyon. No tak jak mówię, zarządzanie zespołem. Czajkowski wbijaj. Gvardiol out, Nowakowski został, dobry też out. Hiki, ty zostajesz, bo masz na żółtą. Markiewicz, ty sam możesz co najwyżej wejść sobie z ławki. Aha, o ten jest tutaj niby, to ten ma tu wejść. Zmiana w obronie mnie kurde tak trochę średnio tutaj robi, to najwyżej ten może wejść. Wikairo, no to kurde, ty ziomek musisz wejść. Nie, sorry ziomek, sorry, sorry, jednak nie wejdziesz. Ty se A, że ty tylko w napad możesz iść, ty. A jesteś lewym skrzydłowym, ale tylko w napad możesz iść. Do boju. Wierzę w was, panowie, remis. Ty, 47 Aliseda, 48 Nowicki. To chyba jakiś rzut rożny mieliśmy albo wolny, nie? Bo to jest nasz środkowy obrońca. Przed nami grande finale. Great final. Wielki finał Ligi Mistrzów. Atletico Madryt, ale zobaczyłem, że ziomek, mój najlepszy obrońca, ma czerwoną kartkę i nie zagra w tym meczu. Jestem z tego powodu bardzo nieszczęśliwy. Ten się fajnie rozwinął w tym sezonie. Ty sobie idź na skrzydło. Idź sobie na skrzydło, bo nawet nie, kurde. Dawaj ziomek. Dawaj ty. Ty se idź mi stąd. Reyes, ty se wejdziesz za te. No bo nie za tego. Za te, o kurde. Za tego. Ty se ziomeczku możesz tu se wbić. O, jakie limity? O co chodzi? Aha, no ten kurde. Sorry, no mordo, ale niech se ten napad wejdzie. Do boju. Rozbiliśmy Atletico Madryt 3-1 XD. Markiewicz nie strzelił karnego, potem go posadziłem na ławce i w finale znowu pokazał, że coś umie strzelić. Jones i Szysz. Dwie bramki Polaków, jedna zagranicznego.
A w finale u nas zagrało tak. Raz, dwa, trzy, czterech, pięciu Polaków. No. Z ławki weszło kolejnych dwóch Polaków, więc to już w sumie 7 z 13, czyli ponad połowa ludzi to byli Polacy. Ławka składała się z raz, dwa, trzech, czterech Polaków, czyli z większości. Dobrze było. Podsumowanie sezonu. Piast wygrana w lidze, zdobycie Pucharu Polski. W pierwszej rundzie graliśmy z Rakowem, w ćwierćfinale ze Śląskiem, w półfinale z Wartą, w finale z Górnikiem. Puchar towarzyski mnie nie obchodzi w ogóle. Super Puchar Europy wygraliśmy z Milanem, także przeciwko Milanowi. Ligę Mistrzów zdobyliśmy przeciwko Atletico Madryt. W fazie grupowej zajęliśmy drugie miejsce z bilansem 2 zwycięstwa, 4 remisy. W 1/8 pyknęliśmy Inter 3-1 w dwumeczu, w ćwierćfinale Bayern 2-1, w półfinale Olympique Lyon 3-2, w finale 3-1 z Atletico Madryt. Ligę Europy wygrała Barcelona. Chcesz mi człowiek powiedzieć, że Barcelona nie grała w Lidze Mistrzów? I w finale pokonali Milan i poprzednich zdobywców. W eliminacjach do Mistrzostw Świata FIFA Polska, której jestem selekcjonerem ciągle, prowadzi w tabeli nad Włochami. GG, pozytywny sezon.